Na pewno nie raz mieliście problem z zamieniającymi się literami Z i Y. Jest to bardzo uciążliwe w systemach Windows XP. Na przykład kiedyś chcieliście napisać wyraz z literą Z lub Y. Jeśli pojawi Wam się ten problem, należy wcisnąć prostą kombinację klawiszową lewy Alt i Shift. Po wciśnięciu tej kombinacji powinno wszystko wrócić na swoje miejsce. Żeby usunąć ten problem na stałe z naszego komputera, wchodzimy w Start, panel sterowania, opcje regionalne i językowe. Klikamy języki, szczegóły i tutaj mamy dwa języki do wyboru. <clears throat> Polski programisty i polski 214. Jeżeli nie ma u Was polskiego 214, klikacie dodaj i klikacie OK. Należy wybrać polski 214, bo ten ma zamienione litery. Potem wszystkim klikamy OK i problem powinien być rozwiązany. Jeżeli macie jakieś problemy lub pytania z komputerem lub jego oprogramowaniem, proszę napisać do mnie pytanie. Ja z chęcią udzielę odpowiedzi.